Ciała ziemi, a serca ojczyźnie. Stańcie do apelu. Przyzywam was wszystkich, którzy nie mogliście inaczej, którzy musieliście umrzeć, abyśmy my mogli żyć wolnymi. Stańcie do apelu. Daj nam, Panie, wielkość ich serc, byśmy mogli stanąć przy nich. Gdybym zapomniał o Tobie, Ojczyzno ma, i nie cenił Ciebie ponad wszystko, niech uschnie prawica moja, a niech język mój przywrze mi do podniebienia. Ty, Boże, zapomnij o mnie na niebie.
Czekamy. Zbawienie. Życzymy.
Cześć, Janku. Ty znowu piszesz te wiersze?
Dobroć. Mamo pisze.
Janku, co wczoraj było na kompletach u profesora?
Mamo kochana, była matematyka i liczyliśmy, ile potrzebujemy czasu, aby wykurzyć szkopów z Warszawy.
Janku, ciszej! Takie żarty mogą być niebezpieczne.
Ale o co mamie chodzi? Przecież ojciec wyraźnie powiedział, że lepiej żyć stojąc, niż klęcząc umierać.
Twój ojciec to oficer. Był żołnierzem.
Dlaczego mama znowu używa czasu przeszłego? Ojciec wyjechał na wojnę ze swoją jednostką na wschód, a pewnie potem za granicę. No nie może ciągle pisać listów.
Synku, Wschód, Stalin i jego czerwona dzicz.
I o co znowu mamie chodzi? Przecież Stalin nie byłby w stanie czegoś takiego zrobić. On teraz goni szkopów, że hej, a jak przyjdzie powstanie, to mama zobaczy.
Synku, młody jesteś i naiwny. Jakie powstanie?
Czy mama nie czuje tego napięcia w całym mieście? Niemcy przegrywają, a my chcemy wolności. 3-4 dni i będzie po sprawie.
Janek, nie macie szans na wygraną z Niemcami.
Oczywiście, że mamy. Liczymy na matematyce.
Spójrz tylko, regularna armia, broń, czołgi.
Mamy butelki, benzynę.
A wy co? Butelki z benzyną? Kilka bisów?
Na początek wystarczy.
Nie bujaj w obłokach.
Mamo.
Lepiej znajdź sobie jakąś sympatię. Zakochaj się. Wtedy myślenie jest inne, świat taki piękny.
Mamo.
Spójrz na Stasia i Marysię. Razem są już kilka lat.
Mamo.
Ślub pewnie już niedługo.
Przecież mamie powiedziałem, moja miłość to Polska.
Zakochaj się. Ja mówię poważnie.
Ale ja też mówię poważnie. Wasze wychowanie nie poszło na marne. Czytanie Sienkiewicza, Mickiewicza i jak u Słowackiego. A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei.
Słyszałeś?
Ktoś pukał.
To pewnie pan Kokosz przywiózł mięso dla wsi.
Mamo, ale ja do mamy mówiłem.
Pójdę otworzyć.
Wie mama co? Mama to zawsze mnie olewa.
Dzień dobry, Marysiu. Dzień dobry, Stasiu.
Dzień mamy, prawda? Janek w domu?
Chodźcie, chodźcie, Janek się uczy i głupoty opowiada o jakimś powstaniu.
Marysia!
Ej, no, stary.
Spokojnie.
Bez przesady, okej, opamiętaj.
Przepraszam. Siadajcie. Mama upiekła przepyszne ciasto drożdżowe.
Przyniosę wam.
Ty, co masz w tej torbie? Bibułę czy coś grubszego? Nic nie masz? A.
Na pewno będzie wam smakować.
Ja poproszę ten duży, dobra?
Dla ciebie, synku, wszystko.
Dziękuję, mamo.
Lato takie piękne tego roku. Może pojedziecie gdzieś nad wodę albo na wieś?
Jak nad Niemnem.
Nie ma czasu, proszę pani. Podchorąży Armii Krajowej Ogień, baczność!
Jaki podchorąży? Stasiu, kto to jest ogień? Co się dzieje?
Za chwilkę to pani wszystko wytłumaczę. Łączniczka Sarna, rozkaz!
Tak jest.
Jaki rozkaz?
Alarm! Do rąk własnych! Dnia 31 lipca, godzina 19.
Jaki alarm? Jaki alarm?
Nakazuję dnia 1 sierpnia, godzina 17.
Wytłumaczyć?
Rozkaz o wybuchu powstania.
Jakiego powstania?
Adres okręgu Jasna 22, mieszkania 20. Czynny od godziny W. Otrzymanie rozkazu natychmiast kwitować. Spocznij!
Janek, co to jest? Marysia, Stasiu, Janku, może mi wreszcie ktoś wytłumaczy?
O. Czy ja mam chwilę jeszcze, żeby porozmawiać z mamą?
Lepiej się pakuj. Za godzinę musimy być na punkcie.
Tak jest! Tam.
Jaki alarm? Co to jest? Janek! Janek! Janek, co ty robisz?
No...
Gdzie ty się pakujesz?
Mamo, przecież było wezwanie.
Nie zgadzam się, rozumiesz?
Mamo, przestań.
Nie zgadzam się! Mam tylko jego jednego. Nie możecie mi go zabrać. A wasi rodzice wiedzą? I gdzie wy się w ogóle wybieracie?
To rozkaz.
Jaki rozkaz?
To nasz obowiązek.
My nie możemy się wycofać.
O czym ty mówisz, dziecko? Janek, co tu się dzieje?
Mamo kochana. Ja, Stasiu i Marysia... My wstąpiliśmy do wojska.
Co?
Ziutek Sarna i Ogień to nasze pseudonimy.
Nie, to nieprawda.
Mamo, te wszystkie nasze wyjazdy, te wyjazdy nad wodę, na biwak, to nie były tylko wyjazdy rekreacyjne czy do babci.
Nie, to nie może być prawda.
To były zgrupowania wojskowe, na których uczyliśmy się strzelać i walczyć.
Stasiu, chodź.
Nie, nie, to nieprawda.
Mamo, musisz w to uwierzyć.
Ja nic nie rozumiem. Co to wszystko ma znaczyć? Janek, gdzie oni poszli i dlaczego tak dziwnie się zachowywali?
Ja muszę już iść.
Skąd ty masz taką opaskę, Janku? Przecież prosiłam cię, żebyś był ostrożny. Miałeś się utrzymać z daleka od tej całej konspiracji. Wy jesteście tacy młodzi, tacy piękni.
Mamo, jak mam się trzymać z dala?
Nie wolno wam ginąć, rozumiesz? Ty musisz żyć, musisz żyć, Janku!
Mamo, uspokój się, usiądź, proszę, masz słabe serce. Mamo, to jest opaska powstańcza. Zobaczysz, jutro cała Warszawa będzie biało-czerwona.
Nie, ty nie wiesz, co mówisz. Może masz gorączkę.
Mamo, mam... Nie mam gorączki, mamo.
To nie może być prawda.
Oczywiście, że to jest prawda. Przecież czujesz to tutaj. Mamo, pozwól mi iść. Pozwól mi być bohaterem mojej Polski. Chcę być jak ojciec. Też chcę walczyć.
Tylko ty mi zostałeś. Musisz ze mną zostać.
Mamo, wrócę jutro. Najpóźniej pojutrze. Razem z ojcem. Ugotujesz zupę pomidorową, rosół. <laughs> Na drugie będzie schabowy z ziemniakami i z mizerią. Mamo, wszystko będzie dobrze. Pomodlisz się dzisiaj, dlatego ja jutro wrócę. Rozumiesz? Ja jutro wrócę.
Nie.
Tak. Mamo, ale pobłogosław mi jeszcze na drogę, proszę.
Niech cię Bóg błogosławi, a Matka Boża strzeże.